Witam, testowałem ostatnio dla Was handel grid na Binance, tak więc zaraz wszystko Wam wyjaśnię i powiem nieco odnośnie wyników, natomiast już na wstępie zaznaczę, że nie będzie to wideo na temat tworzenia własnego bota, jak to objaśniałem na filmie dotyczącym giełdy Pinex. Tamto wideo postaram się Wam tutaj podpiąć. Natomiast w przypadku Binance testowałem jednego z gotowców, więc jest to opcja bardziej przyjazna początkującym, bo do odpalenia takiego bota wystarczy kilka dolarów i zaledwie kilka kliknięć. Przypomnę, że grid boty to boty, które rozporządzają waszymi środkami, kupując tanio, a następnie sprzedając drogo na automacie i bez waszej ingerencji, nawet wtedy, kiedy śpimy, więc dzięki czemu oczywiście mamy szansę zarobić. Film nie stanowi porady inwestycyjnej i służy jedynie celom informacyjno-edukacyjno-eksperymentalnym. Na wstępie zakładacie konto na Binance, jak ktoś chce zniżkę 20% w opłatach, to mój link polecający znajdziecie w komentarzu pod filmem, jak nie to trudno. Jak już macie konto, zweryfikowaliście się dowodem i macie USDT w portfelu, to przechodzicie do zakładki Handluj, a następnie boty handlowe. U góry macie kategorię botów wraz z ich opisami, więc możecie sobie wybrać bota na tej podstawie, ewentualnie schodzicie niżej i macie tam podział na spot grid i grid futures. Jak chcecie coś doczytać, to na samym dole strony macie milion szczegółowych poradników odnośnie handlu grid. Ja generalnie testowałem spot grida, bo uznałem to za mniej dochodową, aczkolwiek dużo bezpieczniejszą opcję. Tak czy inaczej wrzuciłem w to jedynie 100 dolarów i Wam także polecam trzymać się małych kwot, następnie stopniowe dokładanie zarobionych odsetek, tak by i one dla Was pracowały. Tak więc klikamy w spot grid, a następnie po prawej stronie sortujemy boty tak, by na górze wyświetlały nam się najczęściej kopiowane. Wybrałem także sortowanie względem czasu pracy, tak bym wiedział, które z tych botów generują profity w dłuższej perspektywie czasu i miał na ten temat wystarczająco dużo danych, a więc wybieramy ten ostatni czas pracy. Wcześniej wyświetlała się tu liczba dni, teraz tego nie ma. Pewnie wynika to z jakiegoś błędu, ale to na samym dole to jest ta opcja, która wyświetla nam boty działające najdłużej. No i jak widzicie, mamy tutaj GMT, BTC i ETH na samej górze. GMT olałem, bo tak duże ROI sugeruje mniej przewidywalne wahania kursu. Z kolei BTC i ETH wydawały mi się lepszym wyborem, więc odpaliłem ostatecznie tego bota ETH do USDT. Tutaj wszystko możemy ustawić ręcznie, tak jak pokazywałem to Wam na Pinex, natomiast jak klikniecie w zakładkę automatyczna, to macie tutaj wszystko na automacie. Wybieracie jedynie okres, na jaki włączacie bota i wielkość inwestycji, a następnie klikacie utwórz. I właśnie z tej opcji skorzystałem, tak więc moje wyniki tutaj będę Wam tłumaczył na podstawie właśnie tej opcji automatycznej.
Jak wypada ten bot? Generalnie bardzo stabilnie, przynajmniej ten na spot, bo botów na futures nie testowałem. Otwierał po kilkanaście transakcji każdego dnia przez łącznie 2 tygodnie i wszystkie transakcje na plus, wszystkie bez wyjątku. Nie zdarzyło się tak, że jakaś transakcja nie weszła, choć było ich ponad 300. Zarobek z inwestycji 100 dolarów wynosił od 3 do 9 dolarów dziennie. Jest to moje minimum i maksimum w ciągu tych 2 tygodni. Tak więc podsumowując, handel grid na spot przy użyciu gotowców na Binance sprawdza się bardzo fajnie. Jestem mega zaskoczony, bo myślałem, że te gotowce to taki trochę, wiadomo, pic na wodę, przynajmniej na tyle, na ile mogę to ocenić po 2 tygodniach, to jestem z tego bardzo zadowolony. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że jest to dużo bezpieczniejsza, być może nawet bardziej dochodowa alternatywa dla copy tradingu, gdzie czasami nasz trader otwiera tylko jedną transakcję na dobę albo wcale, a czasami w ogóle mimo tego, że wybierzemy go starannie, nagle zaczyna zamykać na minusie jedną transakcję za drugą. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony i myślę, że jak będę miał jakiś wolny kapitał w hossie po sprzedaży niektórych tokenów, to na pewno pobawię się w to bardziej na poważnie, bo widzę, że spot grid może okazać się spoko opcją na zarabianie takich typowych dniówek na przeżycie na przykład 50 dolarów dziennie bez konieczności wrzucania w to dziesiątek tysięcy dolarów. Przez dłuższy czas szukałem takiej opcji, zastanawiałem się tutaj, tak jak mówię, nad stakingiem, zastanawiałem się między innymi nad copy tradingiem, jednak żadna z tych opcji tak naprawdę mnie w pełni nie satysfakcjonowała. Także na ten moment to tyle, oczywiście będzie jakiś update za jakiś czas, tymczasem mam nadzieję, że wszystko jest jasne, a gdybyście mieli jakieś problemy, no to oczywiście pozostawiam Wam sekcję komentarzy do dyspozycji. Koniecznie zostawcie suba, link do giełdy Binance znajdziecie w opisie wraz oczywiście z bonusem. Tymczasem to wszystko, do usłyszenia, cześć.